Poniedziałek, 21 luty, 7:30. Jestem na bazie, zbieram się, właśnie się wpakowałem, ogarnąłem. Zaczynamy teraz trasy z tymi niebieskimi naczepami po całej Polsce. Już nie jakieś tam stałe kółeczka. Także będzie coś innego w tym tygodniu. Coś ciekawszego. I mam czwórnik. Jak ogarnę tutaj na załadunku, będę miał czas, to sobie go tu zamontuję, wszystko podłączę tak jak powinienem i będzie gitara. Ale teraz dobra, nie biadolę, ciężki dzień czeka nas, bo znowu wiatr jest holender tak mocny, że no osobówką było problem dzisiaj jechać, nie? Osobówką było problem jechać. Tak wiało, że masakra, ale dobra, tu się młoteczki już nakręciły. Przestawię się trochę do przodu, ustawię tu osobówkę i lecimy do Pniew, a później do portu. Ale no nie uśmiecha mi się to w taką pogodę. Mam nadzieję, że spokojnie się uda dzisiaj to wszystko zrobić. Dobra, ja uciekam. W ogóle zabawna sytuacja <laughs> na stacji, bo już miałem prawie rezerwę AdBlue sobie zatankować i przy okazji też dotankować trochę paliwa. No i tak, wlew od paliwa mam po prawej stronie, a wlew od AdBlue mam po lewej. No i z racji tego, że ktoś tankował akurat na tym stanowisku do paliwa, no to mówię, a to wjadę sobie od razu zatankuję AdBlue. Cofnę się, ustawię z powrotem tutaj jakby w kolejkę, zatankuję paliwa i zapłacę za wszystko na raz. No i w międzyczasie jakby koło tego dystrybutora z AdBlue stanął sobie busikiem gościu i tankował samo paliwo, nie dotykał AdBlue, bo jeszcze specjalnie patrzałem. No i dobra, tak tankuję tylko paliwo, no to się fajnie udało, no bo w sumie też nie trochę źle to zrobiłem, bo powinienem od razu iść zapłacić za to AdBlue, już byłby spokój. No ale mniejsza, no chciałem sobie wszystko na raz zrobić. No i zatankowałem te paliwo i idę do kasy, chciałem zapłacić. I mówię tak, że tam AdBlue i paliwo z tego i z tego dystrybutora, nie? No kobieta tak na mnie patrzy, no ale to AdBlue już jest zapłacone. Mówię, ale jak jest zapłacone? No taki gościu busem był i zapłacił, jeszcze się go pyta, czy to AdBlue było tankowane. Do busa, 40 litrów AdBlue. <laughs> No to już jest niemożliwe praktycznie, nie wiem, do tych busów ile tam chodzi. Ja miałem w Iveco, to mi 20 litrów wchodziło. A nie wiem, 40 litrów AdBlue do busa, a gdzie gościu tankował samą ropę, to widziałem, nie? No i musiała tam zrobić zwrot i tak dalej, no to już tam nieważne. No ale kurczę, no pytała się go kobitka, czy tam AdBlue też było tankowane. On tak, tak, tak. I zapłacił za wszystko, nie? I za swoje paliwo, i za moje AdBlue.
Także no, nie wiem, czy gościu, nie wiem, ta stuwa dla niego ponad to jest nic, no w sumie tam chyba 150 zł wyszło za AdBlue. To jest dla niego takie nic, czy o co chodzi? No dziwna sprawa. Ale na szczęście to był taki w miarę stały klient, znali go, mieli telefon nawet do niego, zadzwonili, wyjaśnili sytuację, zrobili zwrot, ja za to zapłaciłem i obeszło się bez żadnych problemów. No ale taki brak czujności, no kurczę, no 150 zł na ulicy nie leży, nie? Tak, żeby o wydać. I on by się kompletnie nie szczaił, gdyby nie pani kasjerka, nie? O, ale nic, zabawnie było od rana. No i witam w Pniewach. Ale muszę powiedzieć, że po drodze ten wiatr, co był w sobotę. Dzisiaj jest też wiatr, ale on jest taki stały. Cały czas wieje z taką swoją siłą. Też jakąś, nie jakąś mega potężną, taki znośny w miarę ten wiatr jest, ale w sobotę co się działo? Dosyć grubo. I no parę drzew powalonych było po drodze. Na szczęście już uprzednięte i nie było problemu, ale parę tych drzew było. Dobra, ja tu się muszę przycisnąć i już praktycznie jestem na załadunku. O, ja już stoję pod rampą elegancko na załadunku. No i zamontowałem wszystko. Ten czwórnik na 4 gniazda. Każdy można z osobna wyłączyć. Są jeszcze dwa porty USB pod ładowanie telefonu. Taki kurczę go chwyciłem porządny, gruby w ogóle fajny kabel. Tutaj taki wzmocniony przy końcóweczce. Także myślę, że nic się z tym dziać nie będzie. Szkoda tylko, że nie ma jakiegoś wyłącznika gdzieś tu przy kablu. Tylko są osobno wyłączniki do portów. Ale no nic, to wystarczy. Myślę, będzie elegancko działać. Idę zaraz sobie zobaczyć, jak to ładnie świeci wszystko na zewnątrz. No i jest. Obydwie tabliczki ładnie świecą, no wiadomo, jest dzień, to tak tego nie widać. Ta jest nowiutka, ma mega mocne LEDy, to jeszcze widać, a ta już tak kiepsko. Trochę te LEDy są słabsze. Ale udało się, musiałem tylko troszkę inaczej poustawiać ten czwórnik. Bo jak go wsadziłem w tą rynnę, gdzie wchodzi roleta normalnie, to tak jak widać są te guziki, one są wyłączane kliknięciem. I mi klikało tutaj oto mi klikało i mi wyłączało. Także będzie musiał być tak, jak jest teraz. Mam jeszcze jakieś przylepce, więc może go przylepię może do tej półki, jak będzie lato. Ale jak nie będzie lato, to niech tak leży, w razie czego wygodniej będzie go zdemontować. A nic, dobra. Teraz czekam, aż załadują. Ciekawe, czy dzisiaj na jeden punkt, czy na dwa. I do portu. No pomału idzie, ładują. Z tego, co się dowiedziałem od mojej kochanej wtyki, która tutaj pracuje, od mojej kuzynki, że ładują tylko na to jedno miejsce. Także fajnie, tu załadują mnie do pełna. Dokumenty tam koleżanka przyniesie i lecimy na port, także szybko się dzisiaj tu uwiniemy. 10:30, załadowane, dokumenty odebrane. Także gniemy na port. Jest piąteczka, a się pogoda zrobiło, słoneczko wyszło. Także elegancko.
Jeszcze tak z 30 km do Gdyni, do Gdyni, tak chciałbym. Do Bydgoszczy, gdzieś tam na obwodnicy, a do portu... O, nawigacja się zbuntowała, stwierdziła, że nie pokaże ile. Pokaż no mi tu. 220 km. Mamy wyjechane 2,17. Także gdzieś tam na jedynce trzeba będzie te 45 odkręcić, bo raczej nie dojadę na raz. A propos tej roboty na jutro, tam koło Krakowa, ten Kokotów, to teraz dowiedziałem się trochę więcej szczegółów, że tą naczepę, którą mamy, normalnie jedziemy oddać na prom, tam gdzie zawsze, ale wyjeżdżamy z portu i jedziemy pod terminal kontenerowy, tam gdzie kontenery się odwozi, i tam dopiero pobieram naczepę na jutro, ona już jest załadowana, żeby ją jechać rozładować. Także trochę inaczej, jeszcze nigdy nie odbierałem stamtąd naczep załadowanych, bo czasami bywało tak, że braliśmy puste naczepy z tej tak zwanej steny. I z tej sceny się brały puste naczepy, ale już załadowaną to jeszcze nigdy nie brałem. Ale mam numer do pobrania tego i tak dalej, także myślę, że sobie jakoś tam poradzę. O, ale to wygląda. Tam niby jasno i w ogóle, a tu taka chmura, z której widać jak już z daleka, jak pada deszcz. Tak na kamerze tego nie oddaję. W lusterku jest to samo, niby jasno, ale takie dziwne chmury, zresztą o, już troszeczkę nawet pada. Masakra, jak to dziwnie wygląda. Tam niby już niebiesko jest, nie wiem, może przybliżę, to będzie coś tam bardziej widać. Nie, też nic nie widać. Masakra, jak to dziwnie wygląda. No ale już zaczyna padać, także nie wiem, może to jest taka chwilowa, będzie może jakaś nawałnica będzie czy coś, zobaczymy. Strasznie dziwna pogoda, przed chwilą 11 stopni, słoneczko, teraz spadło do 3 stopni i pada taki jakby śnieg z deszczem. Masakra. Momentalnie ciemno się zrobiło. I takie cyrki, ale to już chyba pomału przestaje i nagle zaczęło też wiać z powrotem. No i sekundę później już świeci słońce, <laughs> ale zwariowana jest ta pogoda, masakra. O kurde, już czyściutkie niebo, tam troszeczkę dalej widać jakieś chmury jeszcze, <laughs> ale nagle zrobiło się słońce. Jest zwariowana ta pogoda. Masakra. A w ogóle tak sobie myślę, że teraz do tej Gdyni, no to jeszcze, ale jutro do tego, no tam, no praktycznie do Krakowa, no obok Krakowa. Takiej dalekiej trasy już dawno nie robiłem. Tak to ten, powiedzmy, taki lokal. A nawet jak wracałem tutaj z powrotem, no to takie te stałe kółka gdzieś tam do Jawora czy coś, a tu Kraków aż. No, krajóweczka grubą Grubą parą, o, tak można powiedzieć. <laughs> Taki przesmyk przez całą Polskę praktycznie z morza tam do Krakowa. Ale no, akurat w Krakowie jakoś za często nie bywałem, to można się przejechać. Coś innego zawsze. Witam na porcie, tak na szybko, jaka stara Skania tu stoi na wysyłkę do Finlandii. Dobra, naczepa odpięta. Teraz można samym koniem jechać pod ten terminal kontenerowy. Po tą naszą naczepę. Ale... O, wyrobiłem się. Ale śmiesznie, zawsze mi się tak dziwnie jeździ samym koniem bez naczepy. Tak jakoś, jak osobówką. Tylko tak strasznie buja. <laughs> Dobra, lecę, lecę, lecę. No i 2 minuty i na miejscu. Teraz trochę przez tę dziurę się tu przebić. Kurde, ale się tu zrobiły teraz te dziury masakryczne. Już tu koło idzie zgubić. Ale jestem już na miejscu, stanę sobie tutaj za chwilkę po boku i idę pobrać tą naczepę. No w sensie muszę wejść tam jakby do biura, podać taki kod specjalny, żeby móc pobrać tą naczepę. O, Bałtycki Terminal Kontenerowy Gdynia. Potężne to jest wszystko, kurczę, naprawdę ogromne te suwnice, to wszystko. Ale dobra, idę załatwiać sprawę, pobierać naczepę i lecimy. Okazuje się, że stoi gdzieś na zewnątrz, a tu tak, o, już coś widać jak świeci, ale jest ten LED tak potężny, że aż kamera tego nie może złapać. Ten mój jest taki spokojny, a ta jest mocna. <laughs> Przezabawnie wygląda bez naczepy. O masakra, to nie było najłatwiejsze podpinanie naczepy w moim życiu. Ona była na takim parkingu zewnętrznym, tak mega pod skosem postawiona, plus to nie była taka naczepa co zwykle niebieska, tylko naczepa z wypożyczalni, w ogóle nieoznaczona, trzeba było szukać po rejestracji. I mówię, no stała tak krzywo, ciężko mi było pod nią się podpiąć, ale jakoś się udało. Jeszcze dla bezpieczeństwa oczywiście wszedłem pod spód, zobaczyć, czy na pewno się siodło zapięło. Mówię, pod takim dziwnym skosem ją podpinałem, że aż miałem strach, czy mi się w ogóle uda. No ale się udało, udało się. Ciężko, kurczę, papier w rolkach. Także 20 ton ponad lekko. O ja, właśnie, no jeszcze oczywiście zaczęło lać, jak zacząłem spinać cały zestaw, więc idealnie. A nic, dobra, lecę, lecę, lecę. Wbiłem sobie w nawigację ten cały Kokotów. Pokazuje mi stąd 607 km. Także nie wiem, ile dzisiaj ujadę. Może niecałe 150-200. Więc na jutro też jeszcze sporo zostanie.
Można się poczuć jak w Niemczech normalnie. Najbliższy zjazd 450 km do najbliższego zjazdu. Tak cały czas prosto. Zapowiada się nudna i długa trasa. Muszę powiedzieć, że naprawdę idealnie, o idealnej porze i godzinie zajechałem na port. Bo jak widzieliście, jak jechałem do portu, to no, był mega korek. Przed samym portem zresztą też, wyjazd z Gdyni tak samo zakorkowany. Ale zanim ogarnąłem sobie oddanie tej naczepy, przejechanie tam na ten terminal kontenerowy, zanim ją znalazłem, podpiąłem, sprawdziłem, to teraz chwila, moment, już jestem na brameczkach W1 wjazdowych. Także naprawdę szybko, elegancko poszło. W szoku jestem, naprawdę idealnie. Idealnie wszystko się złożyło, żeby to objechać i nie stać w korku. Bo to stanie w korku nie jest przyjemne, tylko czas się traci i nic z tego nie ma. Dobra, pobieramy bilet i lecimy dalej. Myślę, że na to myjnie wjadę, bo przestało padać, a w prognozie pogody mówili, że już padać niby nie będzie w nocy, więc miejmy nadzieję, że tak się utrzyma, a przyda się myjnia, bo jest tak brudny ten samochód, że masakra. Dobra, lecę. No i mamy port Kopytkowo. Udało się, nie ma żadnej kolejki, zaraz bramę otwierają, będziemy myli. No tak spojrzałem, ile już mam wyjechane. O, jak pięknie myją. 8:30, więc ustawię się tylko na parking i pauza. Już nie ma sensu jechać dalej. No spokojnie sobie pauzę zrobię i zostanie na jutro 510 km gdzieś tak. Dobra, włączę się, jak umyją, zobaczymy go z wierzchu, jak sobie poradzili. No co, i udało się umyć. No ale teraz jest ciemno, to tak nie będzie widać. Ale jest czyściutka. Od razu lepiej się patrzy. Jest taki czyściutki samochód. Kopaki chromowane, takie czyściutkie, ładnie wszystko się odbija, tak jak powinno. Zbiornik czyściutki. No naczepa to już tam akurat szczerze najmniej mnie obchodzi, no bo naczepa nie jest nasza. Tylko to jest taka na 2 dni i będzie inna, ale też sprawdzę. Ładnie umyte. W ogóle teraz nie widać. Jutro w ciągu dnia pokażę. Są fioletowe koła. <laughs> Zabawnie to wygląda. No ale nic, dobra. Ja już się ustawiłem w rajce. Idę na stację, ogarnąć się. Może coś sobie kupię do jedzenia ciepłego. Bo już nie za bardzo mi się chce coś robić.
Także zjem sobie, ogarnę się i idę spać. Jutro po czwartej ruszamy. Jest jeszcze widać jak mocno, jaka jest różnica LEDowa. No, moją tabliczkę normalnie widać, a tej nie. Jest tak mocna, że aż po oczach daje. No ale dobrze. Może kiedyś sobie kupię drugą taką samą, będą równe, bo teraz to trochę tak wygląda. Jedna jest taka jasna, druga taka ciemnawa. No dobra, jestem zadowolony, auto umyte, także nic zostaje, tylko ze spokojem się wyspać i jutro z rana ruszać. Zostało 500 km do celu. Trzymajcie. Także jak ktoś nie trzymajcie, tylko dobranoc. O, <laughs> do jutra. Oj, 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 witam, 5:30, wtorek, 22 luty. Startujemy, bilet już skasowany do wyjazdu, także można jechać pomału, trochę muszę poczekać, bo mi tutaj szyby poparowały. A miałem pokazać jedną rzecz, a właśnie, tu świeci, miałem pokazać jedną rzecz. Taki bajer fajny dostałem. Zwisające kostki. Udało mi się teraz w sumie pomyśleć, że przecież tu na rolecie jest taki odstający kikut, a jak ja tą roletę do maksa podniosę, to będzie trzymać i spadać nie powinno, więc się trzyma. <laughs> Taki bajerek fajny. Dobra, nie rozgaduję się, bo miałem troszeczkę wcześniej wyjechać, te pół godzinki obsówki w sumie mam. Ale dobra, nic trudno. Trzeba było tyle spać, to tyle się pospało. Zaczynamy ten wtoreczek. Także myjnia z wczoraj poszła raczej już w niepamięć. Znaczy już tak w nocy, jak spałem, to słyszałem, że padało. Się przebudziłem na chwilę. No i tutaj też tak trochę popaduję sobie. No ale to no trudno, no bo wiadomo, no ale chociaż chwilę przez noc był <laughs> czysty samochód. Może nie będzie aż tak źle. Zobaczymy. Do celu 448 km. Już jadę jakieś, nie wiem ile to już w sumie, no 50 minut. Nie najgorzej. Tylko ta droga, tak jak mówiłem, no cały czas tutaj autostrada. Nic ciekawego, nudno. Aha, wstałem rano. Ogarnąłem się i tak dalej. Mówię, a wejdę sobie zobaczyć jakieś komentarze może pod nowym filmem. <laughs> I skomentował mój film Adaśko. <laughs> A propos prezesa seniora, że prawa autorskie będą musiały ruszyć. <laughs> Oczywiście pozdrawiam pana Adama. Ale akurat do naszej sytuacji tutaj w firmie prezes senior pasuje też idealnie. Więc, że tak powiem, zapożyczyłem sobie. W telefonie tak samo jest zapisany. Także to weszło w krew i w życie. Jakoś tak naturalnie samo. Kiedyś się właśnie też śmiałem z Jackiem, że jego tatę zapisałem jako prezes senior. Bo też można na niego liczyć, jeśli chodzi o pomoc. Też jest taką razem z Jackiem osobą decyzyjną, razem podejmują decyzje i tak dalej. Więc mam miano prezesa seniora. <laughs> Także tyle w roli wyjaśnienia. Włączam muzykę, lecę dalej. A, piękny wschód słońca, znaczy już to słoneczko dłuższy czas jest, ale fajnie to wygląda. Dobrze, że ta roleta jest, to sobie opuściłem, to tak w kamerę świeci, ale mi oczy na szczęście nie i spokojnie się jedzie. Ale muszę powiedzieć, że już się odzwyczaiłem od takich długich tras autostradami. No bo te kierunki gdzieś tutaj no takie przeplatane są, trochę eski, trochę autostrady, trochę tam krajóweczki, a tutaj większość drogi autostradą. Można sobie przypomnieć, jak kiedyś jeździłem gdzieś tam do Francji, po Niemczech i tak dalej, i tych ciągnące się nieskończone kilometry autostradami. I tutaj to samo, spokojnie na tempomacie ustawiona prędkość. I od ponad 2 godzin nie musiałem <laughs> nic dotykać kompletnie, tylko kieruję, skupiam się na drodze. A auto sobie samo sunie. Z jednej strony to jest fajne, ale z drugiej takie troszkę nudne. Jestem na tym remontowanym odcinku jedynki, A1. I tam były znaki, że niby odcinkowy pomiar prędkości. Jadę tutaj któryś raz, nie widzę żadnych urządzeń. Jak to z tym jest? Czy ktoś coś wie na ten temat? Czy tu jest ten odcinkowy pomiar prędkości, czy go nie ma? Nie wiem, no niby ograniczenie do 70, to ja jadę prawie do 70, a wszyscy mnie wyprzedzają. Nie wiem, jak to jest tak naprawdę tutaj. Czy jest ten odcinkowy pomiar, czy nie? A mniejsza, 9:15, 200 km do celu. Ja już mam ujechane w ciągu jakieś 3,50, prawie 4. Więc pomału, jak tutaj zjadę chyba z tych remontów, będę sobie szukał miejsca na 45 i będę jechał dalej. Także zobaczymy. Ale jak ktoś coś wie na ten temat, to niech coś napisze w komentarzu. No kurczę, poniosło mnie trochę. Miałem zjechać. Wcześniej był taki parking, a nie zjechałem, kurczę, bo myślałem, że tam właśnie nie będzie jakiejś możliwości stanąć. Ja w tych rejonach jestem bardzo rzadko. Okazało się, że tam jest nieskończony jeszcze parking.
Ale na tych wjazdówkach tam widzę, że ludzie stali, mogę tam zjechać, kurczę, i teraz stoję na tej zatoczce serwisowej przy autostradzie. A zostało mi tylko 5 minut jazdy w ciągu, więc nic innego bym tu nie wymyślił. Udało się tu zjechać bez problemu. Także nie jest najgorzej, chociaż to miejsce no nie jest jakieś super. Dobra, odkręcić szybko do 45 i jechać dalej. 10:45, jadę dalej, ale masakra, stamtąd było się tak ciężko włączyć tutaj do ruchu. Ale w końcu trafiłem na jakąś taką przerwę, że nic nie jechało i udało się jakoś wturlać, bo jeszcze dodatkowo te 23 tony ponad co mam, to nie pomagają w takich manewrach. Ale udało się to bezpiecznie zrobić i wrócić na drogę. Zostało 157 km, także jakieś 2 godzinki i z groszem i będę na miejscu. No i zostało ostatnie 100 km. Także ponad 500 już za nami, bo z portu wychodziło 600 z groszem. Ociągnie się ta droga, sama autostrada. Jeszcze kurczę w takim miejscu tą pauza mi wyszło, kurczę, nie pomyślałem wcześniej, mogłem stanąć, też były parkingi, ale mówię, a jeszcze trochę, jeszcze trochę i taka jazda później wyszło mi. Chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze. No ale udało się jakoś bezpiecznie stanąć i potem włączyć się do ruchu, także nie najgorzej. Już 99 km zostało. Że jeszcze tam z godzinka z groszem i będę na miejscu. O, do celu 38 km jeszcze, ale mam już info co jutro, bo dzisiaj tylko to trzeba rozładować i ujechać ile się da w stronę Mielca. W Mielcu mamy załadunek na 7:30 jutro rano. Także kurczę, no jeszcze dalej. <laughs> Już dawno w takich rejonach tutaj nie byłem, naprawdę. Kiedy tu w Krakowie mają diabelski młyn. Kurczę, w taką pogodę to się widzę kręci, czyli ktoś sobie na to chodzi. Widocznie. Jestem już na miejscu, tragicznie to nie wygląda. Też taki brudny nie jest, stoi już pod rampą. Także elegancko pokażę te koło od razu. Takie designerskie. Fioletowe. <laughs> Zabawnie to wygląda. Dobra, muszę te narożniki powkładać do skrzynki. I czekać, aż rozładują. No i dobra, półtorej godzinki stania pod rampą, elegancko rozładowane, dokumenty odebrane. Jest 15:40, zostało mi jakieś półtorej godzinki jazdy do 9.
No jadę gdzieś tam w stronę tego Mielca, no to raczej nie dojadę, bo mam 150 km. Gdzieś tam na czwórce raczej sobie stanę. Jakiś fajny parking z prysznicem sobie znaleźć i... No i popołudnie wolne, no. Na 7:30 dopiero jutro załadunek, także elegancko. Kurczę, i mam teraz spory dylemat, co tu robić? Wyjechałem z tego załadunku, zatrzymałem się na chwilę na stacji, potrzebowałem coś ze sklepu. No i mnie tak ten McDonald's przyciągnął. Jakoś tak zgrzeszyłem. Dobra, nieważne. Zjadłem sobie na spokojnie i jadę i miałem plan, że stanę sobie na ostatnim mopie przed wjazdem na Mielec. Ale tak patrzę, że jakbym pojechał kawałek dalej, to na 10 godzin starczyłoby mi czasu, żeby dojechać pod firmę, a z tego co tam czytałem, to niby jakieś tam możliwości na nockę są. I jest parking dla kierowców i tam toalety i tak dalej. I tak myślę, że może by i była nawet możliwość, że nie jutro o 7:30, tylko może dzisiaj by załadowali. No nie wiem, no bo kurczę, jeśli pojadę na dychę, no to przekroczę 13 godzin pracy i mimo tego, że będę stał prawie 12 godzin, no to mi się zaliczy tylko dziewiątka. Tak naprawdę nie wiem, czy tam miejsce znajdę i to czy załadują, to w ogóle tam jest, no, chyba raczej wątpię. Więc raczej chyba zostanę na tym pomyśle, na tym ostatnim mopie. Zostanie mi na jutro rano jakieś 50 km tylko dojazdu. Także nie wiem, w 40 minut, no tam do niecałej godzinki powinien być. No to są te właśnie dylematy. A próbowałem znaleźć numer telefonu, dzwonić, ale nikt nie odbiera. Wtedy bym wiedział, czy to warto poświęcić to i bym mógł sobie jutro wcześniej ruszyć, czy nie ma to żadnego sensu. Ale nie, raczej zostanę przy tym mopie i tak przynajmniej się wykręci 11 godzin pauzy ze spokojem. Wtedy bym sobie o 6 rano ruszył. Byłbym tam przed 7. Bym się zorientował wszystko jak, co i jak. A nie, jadę na mop, bo to bez sensu ryzykować. Szkoda tej jedenastki, żeby się nie wykręciła i nie wiem, czy tam w ogóle miejsce rzeczywiście. No pisali, że niby jest parę miejsc, ale jak to będzie wszystko pozajmowane, to co ja zrobię w Mielcu? Pierwszy raz w życiu będę w Mielcu w ogóle. <laughs> A nic, dobra. Do tego mopa 43 km zostały. Także jeszcze z pół godzinki i odpoczynek. Taka dłuższa pauza.
No i rozsądek wygrał, zjeżdżam do tego mopa ostatniego. Jeszcze tak myślałem po drodze, ale stwierdziłem, że to nie ma najmniejszego sensu. Jedziemy sobie tutaj, polujemy jakieś miejsce. Jak to tu się wjeżdża? Uj, uj, ile tu miejsca. Pusto praktycznie. Jadę sobie tutaj. Tak by pasiło jak najbliżej kibelka i przy krawężniku. Zjadę sobie na razie tutaj. I tu już mam, widzę z daleka miejsce fajne dla siebie. O. Jest śmietniczek. Jest przy krawężniczku. No tyle autobusów to chyba nie przyjedzie, nikt się nie obrazi, jak sobie tutaj stanę. Bezpiecznie od innych. Żeby czasami nikt mi tu nie pukał, nie manewrował. Są wydzielone krawężnikami, jeszcze trochę tylko się cofnę. O. I będzie. Pasuje. 17:27. Kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj, kończymy ten odcinek. No, można powiedzieć, krajóweczka pełną parą. Z Poznania do Pniew, z Pniew do Gdyni, z Gdyni za Kraków, koło Wieliczki, do tej miejscowości Kokotów. No i teraz praktycznie do Mielca. Także no, kawał drogi. Ile to już kilometrów się nakręciło? 1130 ponad. Więc jak na 2 dni, nawet niezły wynik. Nawet niezły wynik. Dobra, ja się ogarniam. Zobaczę, o co tu chodzi. Jakiś serial, zmontuję odcinek. I to na tyle. Także dzięki za uwagę. Życzę dobrej nocy, dobrego dnia, zależy o której to oglądacie. I tyle. Dzięki bardzo. Hej.